Dzień dobry, nazywam się Adam Stangenberg.
Idziemy sikać. Adam Stangenberg. Na czym gra Adam?
Ojciec Ojciec
Ojciec Ojciec
papieroski stawiał
Ojciec.
Każdy z nas ich 500 miał zamiast nowej pary jeans. A w sobotnią noc Podpowiadasz to, jakże się czeka może być.
Proszę Państwa, to był perkusista Adam, a teraz wszyscy Adama naszego znają, bo Adam jest takim bardzo specyficznym człowiekiem, bo on bardzo poszukuje pewnej drugiej połowy. Czy zgadzacie się ze mną? Słuchajcie, i na scenę zapraszam teraz w strojach wieczorowych nasze dwie koleżanki Magdę i Olę. Obie są ubrane w piękne suknie wieczorowe. I Olgę też prosimy.
Jestem tutaj właściwie moją dziewczyną.
Adam, Ola, Magda i Olga w wierszu Żuraw i Czapla. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony, będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy.
Czapla piórka swe poprawia.
Nie chcę mieć męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli sobie.
Czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Przyszłam spełnić twe życzenia.
Teraz ja się nie ożenię. Nieporządnie pani Papla, żegnam panią, pani Czapla.
Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli.
Co za żona. Chyba pójdę i przeproszę.
Włożył czapkę, wdział kalosze i do czapli znowu.
Czego pan tu u mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan na męża? Po co pan się wyręża? Szkoda było pańskiej drogi, panie laskomowy.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli.
Czy właściwie? Szlak, nie jestem taka młoda, by swe pomawia, chyba wyjdę za żurawia.
Piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy.
Czapla piórka swe poprawia.
Nie chcę męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli sobie.
Czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia Zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Przyszłam spełnić twe życzenia.
Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani Papla, żegnam panią, pani Czapla.
Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli.
Co za żona. Chyba pójdę i przeproszę.
Włożył czapkę, wziął kalosze i do czapli znowu puka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan na męża, po co pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogie panie laskonogi.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli.
Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby swe ponawia, chyba wyjdę za żurawia.
Piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy.
Czapla piórka swe poprawia.
Nie chcę męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli sobie.
Czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Twarz.
Przyszłam spełnić twe życzenie.
Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani Papla, żegnam pani, pani Czapla.
Poszła czapla obrażona, żuraw myśli.
Co za żona? Chyba pójdę i przeproszę.
Włożył czapkę, wziął kalosze i do czapli znowu puka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan na męża? Po co pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie laskonogi.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli.
Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby swe ponawia, chyba wyjdę za żurawia.
Piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie. Jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą,
Ale pobrać
Się nie mogą! Pana Pawła Flakiewicza z Lipowicy.